Jakie firmy muszą wdrożyć DORA, czy DORę? Pełna lista branż i wymagań rozporządzenia DORA. DORA to kolejna regulacja unijna, która wymusza na firmach ogromne zmiany w zakresie cyberbezpieczeństwa. Tym razem przepisy skierowane są głównie do sektora finansowego, ale ich skutki odczuwają także inne branże. Przede wszystkim obowiązkowym wdrożeniem DORA objęte są banki, instytucje płatnicze, firmy inwestycyjne, zakłady ubezpieczeń i dostawcy usług kryptoaktywowych, kryptowalutowych. Ale to nie wszystko. Nowe przepisy dotyczą także podmiotów pośrednio związanych z sektorem finansowym, takich jak dostawcy usług IT dla banków, operatorzy chmury obliczeniowej czy repozytoria transakcji. Największym problemem związanym z DORA jest to, że przepisy te nakładają nowe, rygorystyczne obowiązki dla przedsiębiorców, ale jednocześnie nie przewidują żadnej pomocy w ich realizacji. Przedsiębiorcy muszą ponieść koszty wdrożenia, przeprowadzenia audytów DORA oraz testowania odporności cyfrowych swoich systemów.